Siemanko, z tej strony xxalokixx. Dzisiaj gramy na M T A, oto kolejny odcinek z Actiona. Dzisiaj wam pokażę pracę kopalni. Musicie po prostu wziąć sobie tutaj kilof, podejść do takiej skały, jak ta na przykład, tej już nie możecie kopać, tej też. Tylko te tutaj są takie, tej też nie możecie. A nie wydrobię. Praca jest według mnie najlepsza na serwerze. Ja na niej bardzo często zarabiam. Dosyć długo. Także jest bardzo fajna praca. Zobaczę, czy jest kolega. Nie ma. Hmm. No i całkiem szybko się tutaj zarabia. Chociaż te kontenery kiedyś były lepsze. Były lepsze zarobki. Według mnie. Także yy, pozdrawiam oczywiście cały serwer, szczególnie Maximera, Retraxa i Rejfa. No i to tyle by było w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.